O, kurka! Złota kurka! Znowu chodzimy po... Yy, no nie po lawie, ale po złocie. To jest ta muzyczka z jedynki. O co chodzi? Ha, ale to jest wszystko dziwne. Ej, serio, ja nic nie widzę. Okej, to dzisiaj sprawdzimy, do czego służą te dwie identyczne dźwignie. Przy okazji, jak tutaj przychodziłam, to w poprzednim odcinku przestawiliśmy te dźwignię i ona otworzyła klapę na środku. I ta klapa się zamknęła, a dźwignia się znowu ustawiła. I ta klapa się drugi raz nie otwiera. <laughs> Czyli to było takie... O, widzicie? Odskoczyła. Więc y, trzeba to mieć na uwadze, bo może ona się też nam do czegoś y, w przyszłości przyda. A to nie wiem. Tu nic. A te? Te drzwi się otworzyły! Cześć, ziomek. Jejku, on jest aż na trzy razy. A jeszcze gdzieś jeden chodzi. Słyszę tego Yetiego, co przed chwilą widzieliśmy, ale jeszcze jeden zbir chodzi gdzieś. Uuu! Jakieś drzwi się otworzyły! A skąd tutaj facet do mnie strzelał? Jejku, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, co się dzieje. Jeszcze Yeti mnie atakuje. Idziemy tam, bo się otworzyły y, jakieś drzwi. Gdzie te drzwi są? Matko. Matko! One są tam... Aha, tam na górze jest! Dobra. Dobra. Czyli faktycznie tam na górę trzeba pójść mu nakopać. Tam jesteś. Okej. Dobra, nie będzie już nam przeszkadzał. No to jeszcze tą drugą sprawdźmy. Uhuhu! Cześć, ziomeczki. Zmienimy broń, bo został nam tylko jeden nabój. I co my tu mamy? Tu nic. Facet sobie tu po prostu istniał. Tu też nic. A na środku? I na środku też nic. <laughs> Co chodzi z tym poziomem? Jaki on jest dziwny.
Ale dobra. Mm. Zobaczmy, czy się otworzyły może tutaj. Yy, kojarzę, że tutaj były jeszcze drzwi. Otwarte są. No tak, no bo z nich ten Yeti przybiegł. Się włączyła batalistyczna muzyczka. I tam idzie się w głąb lasu. Dobra.
Aha.
Chyba się uspokoiło, ale tam na górę? Ciekawe, czy tam będziemy kiedyś. Czy może ten gościu się zwiesił i nie wypadł? <laughs> Tak też mogło być. Tak też mogło być. Wow. Ja tak z automatu zrobiłam ten skok. O kurcze. O kurcze. Będziemy skakać po koronach drzew. I jeszcze gdzieś słyszę ziomeczka. A oni to
Aha.
wspinają się po wszystkim, chodzą po wszystkim. W oryginale było ciemniej. Ło! Gdzieś tam po górze chodzi. O, widzę go! Yeah! To by tam jeszcze tak wysoko będziemy szli. O kurde. Ej, serio, ja nic nie widzę. W tych krzakach. <laughs> Nic nie widzę w tych krzakach. O, tutaj mamy mostek. Spróbujemy ten mostek chwycić. I może dojdziemy do tej małpy na górze. <laughs> Ja nie mogę. Nie mogę. O! O! Nice. Tylko, czy, a tam w drugą stronę coś było? Bo ja otwieram od razu granatnik. Dobra. Ogarnięte.
Aha.
<laughs> O, jak fajnie zrobili taką tapetę. <laughs> Fajnie. Tu, tu na górze drzew mi się podoba.
O! Ojeju, ja prawie spadłam.
Aha.
Prawie spadłam. Jak mi zaraz wyskoczy jakiś yeti
Aha.
zza rogu. Uuu. No tu widzę, że tu da się iść.
Aha.
Aha. Ujuju. Straszne tu są zakrętasy. O. To jest taka jakby jakaś zjeżdżalnia. A zobaczymy, czy co się stanie, jak pójdziemy tu. Bo tu jest... Aha. Tutaj jest... Dawać mi tutaj świeczkę. Co tu? O! Ale jejku, ja wróciłam do punktu wyjścia. Takie kółeczko, żem zrobiła. Hmm. Dobra, bo wiecie co? Ta złota tutaj rampa mnie tak ona intryguje. Mi się wydaje, że tutaj trzeba będzie coś, jakiś le parkour porobić. O! Widzicie?
Aha.
<laughs> I teraz tam. Nie! Dobra, jeszcze raz. <laughs> Patrzcie, znowu chodzimy po, y, no nie po lawie, ale po złocie.
Aha.
<laughs> Yeah, ale fajnie. Dobra, takie śmieszne miejsce znalazłam. To wracamy.
Jest, dało się. Oj, jakiś był dźwięk. O kurde. Oj, oj. To są jakieś yy, te czasówki. A tam jest jakieś przejście. Cześć. Cześć. No przecież tam widziałam, że no ewidentnie tam jest wejście jakieś. Mm. Ziomek. <laughs> Ha! O, a ciekawe, czy to jest jakieś yy, tajne przejście, czy tutaj trzeba było iść? Bo tam jeszcze była dalej jakaś droga. Ja myślę, że tu się idzie do jakiegoś sekreciku. Musi. To by było zbyt skomplikowane, gdyby się nie szło do sekreciku. O kurde. Ale... Hmm. Może trzeba po prostu zrobić skok w tył. O! Wow! Ale styk. Ale styk. Jak ładnie. Ślicznie. I włączyli taką ładną muzyczkę. Tiriri. Mm, to jest ta muzyczka z jedynki. Musimy być ostrożni. Tam.
Tu to wygląda tak jakoś inaczej. Jejku, ja zapisuję się co chwilę, bo... I co? I stąd gdzie? Tam? Nie! O! Myślałam, że zadziałało się kąpać. Ale chyba widziałam, że tam da się doskoczyć. Dobra. I co? I stąd tam. Jest. Dobra. I tu. Ale fajne. Mega. Dobra. I tu się udało. Jak to wyglądało w oryginale? Aha, było takie migające. <laughs> I coś nam to dało? Nie! O nie! Ale ja nic nie zebrałam. Ja nic nie wzięłam stamtąd. To, to chyba nie było takie tylko do oglądania. Okej, widzę już. Czyli stąd, nie tam w prawo, tylko tutaj. I stąd tutaj. I mamy drzwi. Ale są nieotwarte. A jak mam te drzwi otworzyć? Jak ja mam te drzwi otworzyć? A to wygląda jakby tam, jakby to była jakaś taka ściana dziwna. <gasps> Ijo!
Aha.
Ojej. O co chodzi? <laughs> Ale to jest wszystko dziwne. Ale to jest wszystko dziwne. I myślałam, że to będzie sekret.
Aha.
Może on tam jest gdzieś schowany. Wow. Wow! <laughs> Ja się przestraszyłam.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Na spokojnie. Może... Aha, patrzcie. Tu na górze są takie ten... Plastry. Mhm. Jest tam czaszka. Mam czaszkę. Prawie. Ale super. Wszystkie sekreciki znalazłam sama.
Aha.
Pan, to powinno być za chwilę już po, y, koniec etapu. Chcę go skończyć teraz w tym odcinku. Tutaj zapiszę się, bo nie wiem, czy to nie było pułapka. Nie. Okej, dobra.
Aha.
Ale to było fajne, to było mega. No dobra, aha, i teraz się otworzyły te drzwi. No to wracamy w takim razie, tylko to gdzie ja mogę teraz iść? Aha, wracamy do tych, do, wracamy do tego pomieszczenia z tą klapą. Okej, jesteśmy. Szybko. I lecimy do końca poziomu. Speedrun robimy. Co tutaj? A nie, tam da się też iść. O. Aha. <laughs> Głupia, głupia. <laughs> No bo, bo tam pewnie w tych drzewach są jakieś znajdźki, jakieś naboje czy flary. Ja już po prostu <laughs> chcę dojść do końca tego etapu, bo grałam go tak strasznie długo, już zmęczona jestem. Uuu.
No tam jest jakieś pomieszczenie z, z rzeczami. Ojejku. Ale was tu jest, ale was tu jest. Dobra, bierzemy naboje.
Aha.
Bierzemy apteczkę.
Aha.
I otworzyła się brama dzięki temu.
Aha.
<laughs> A tu co mamy? Jejciu. Ja tam do góry mam iść? No niby mogę, ale... A zobaczmy, co się otworzyło jeszcze w tej bramie tam. Aha, tutaj jest początek poziomu. Dobra, czyli tak jakbym potrzebowała do czegoś wrócić. Spoko. Spoko rzecz. Dobra, to idziemy tymi yy, drabinami do góry. Tu jest teraz tak jakoś dziko. No co chodzi? Złota maska. Maska Tornarus, Tornarsuka. O kurka! Złota kurka! Ale masz fajną ten. Aha! Ojej. <laughs> Jeszcze z kurką będziemy walczyć. No to dobrze pamiętałam, że ta kurka była ten. Złota, bo w normalnej części była czarna. Ojejku. <laughs> Zakleszczyłam się. Ła, uciekaj. Ale tam masz kurde jaja. I ty tych y, znosisz. Ła! Ja wiem, skończyły mi się granatniki. Dobra, to Uzi.
Zrobili ją mocniejszą. Aha, no tylko troszeczkę mocniejszą. A co tutaj jest? Coś je? Koniec? Ja myślałam, że coś jeszcze będzie. Nie rozejrzałam się po tym miejscu, przepraszam Was. Ale to w takim się tam nie było chyba nic ważnego, no bo yy, zebraliśmy wszystkie sekreciki, <laughs> najważniejsze, i doszliśmy do końca poziomu. Czyli naszym celem było pokonanie złotej kury, tak naprawdę. I to nie było królestwo, tylko kurestwo. <laughs> No, nie spodziewałam się, że będzie jakaś scenka na koniec. Yy, ale chyba powinien być yy, ten dodatkowy poziom, tak mi się wydaje. Więc jeszcze nie będziemy kończyć części drugiej Tomb Raidera, bo na pewno pamiętam, że był yy, dodatkowy poziom. Więc ja sobie tutaj posłucham mojego bangerka ulubionego i widzimy się w następnym poziomie. Dzięki bardzo. Pa, pa!